E, witam. E, spójrzmy sobie na rynek ropy przed otwarciem. Mm, mianowicie otworzyliśmy się dość, e, dość dużym gapem e, na kontraktach. E, gapem na kontraktach, nie gapem takim, mm, które ja, ja respektuję. Mówię tutaj o gapie na kontrakcie futures. E, I e, no widać, że e, dostaliśmy e, jakby powrót tutaj e, tych zasięgów, ale wciąż e, na ten moment otwieramy się poza zasięgiem e, dnia z czwartku i piątku, czyli tego tutaj, e, tej krótkoterminowej równowagi, w której się znaleźliśmy pod koniec zeszłego tygodnia. E, No i wciąż tutaj e, rozgrywam e, zasady, e, zasady handlu w równowadze, tak? Czyli jeżeli otwieramy się tutaj, nie domkniemy, nie, nie domkniemy tego gapa, mm, który powstał e, przez sesję overnight. E, mówię tutaj o gapie, tutaj mamy po prostu, tak jak ja rozłożyłem gapy, tak? Czyli gapa mierzę, jeżeli otwieramy się poza zasięgiem dnia poprzedniego, to jest mój zakres gapa, tak? E, jeżeli otworzymy się, otworzymy się tutaj e, i nie domkniemy względnie szybko e, tego gapa, no to zalecane jest, żeby z tym iść, tak? Mm, czyli, czyli grać e, z kierunkiem tego gapa. E, natomiast jeżeli byśmy tutaj się przewijali i dostalibyśmy powrót do, e, do dnia z piątku, no to potencjalnie targetem e, może być tutaj ta druga strona równowagi wtedy, tak? Być może luka e, również. Nie wiem, czy dzisiaj. E, natomiast e, no wszystko zależy od tego, co się wydarzy po otwarciu, tak? Czyli e, jeżeli gap nie zostanie z, e, dość szybko domknięty, no to, e, no to zalecane jest iść z gapem, tak? E, tu mamy też taki no, e, miesięczny dołek, no excess low. Na overnight go pokonaliśmy, co prawda. E, no ale e, ja tutaj handluję sesje amerykańskie i uznaję sesje amerykańskie, są bardziej ważne dla mnie niż, e, niż overnight. Gdzieś tam zwracam uwagę na overnight, e, natomiast nie przywiązuję do niego tak dużej uwagi jak do sesji, sesji amerykańskich, tak? Mm. No, także, także, e, także tak to wygląda. Overnight oczywiście mamy sto procent short, czyli możemy liczyć na jakąś kontraukcję. Pytanie, czy podczas tej kontraukcji uda nam się domknąć gapa, tak? E, Jeżeli nie, no to, no to jest to prospadkowo, tak? E, Też chciałem zwrócić na to uwagę, mówiłem w raporcie, że mm, Że no mamy, mamy, mamy troszkę, e, trochę, e, trochę gapów u góry. Jest to, e, jest to rzadko spotykane, żeby, żeby cztery gapy pod rząd e, się utrzymały. Jest to rzadko, rzadko spotykane. E, e, I już e, no gdzieś tam e, jakaś lampka mi się w głowie zapala, tak? Że, żeby uważać po prostu, kiedy shortuję ten rynek e, i być bardziej ostrożnym e, przy shortach. E, zobaczymy, czy dzisiaj znowu powstanie gap. E, struktura tych spadków tutaj, tak, no ogólnie struktura spadków no była, była słaba tutaj, natomiast no, no dostaliśmy mocny ruch, mocny ruch spadkowy. Tutaj dostaliśmy, wygląda na to, że to było pokrywanie shortów, natomiast te spadki tutaj również nie, nie, nie są, e, nie wygląda to e, jakby, jakby tutaj sprzedawał to większy kapitał, dużo krótkoterminowych graczy shortujących ten rynek. Eee, dlatego no może to jeszcze nie być koniec. Może to jeszcze nie być koniec yy, tej korekty inwentarza yy, z większego interwału, yy, gdzie, gdzie no staliśmy się krótcy. No, natomiast teraz no, no wygląda to prospadkowo. Tak jak też zwracałem uwagę w raporcie, yy, uwzględniając yy, ogólnie cały wykres kontraktów futures na ropę, no to jesteśmy w takim dość miejscu dość ważnym, nie? Wybiliśmy z wielomiesięcznego, z wielomiesięcznej równowagi dołem i, i no to jest prospadkowo bardzo. Natomiast no korekty też, e, też są, tak? Korekty są po to, żeby też mogą osłabić rynek i spowodować dalszą ekspansję, nie? E, I może coś takiego się wydarzyć. Zobaczymy, zobaczymy, jak się będzie klarował ten tydzień. Na ten moment no, mamy jasną sprawę, e, czyli, czyli zasadu handlu w równowadze. W tym momencie mamy wybicie, zobaczymy, czy zostanie utrzymane. E, no. No to tyle z mojej strony. E, życzę, życzę, e, życzę powodzenia. Życzę, żeby trade przyszedł e, do nas. E, I